Siemano, pszenicę ogólnie posiałem. No i co, mamy tutaj <laughs> sprzęcik. O, no, pożyczyłem od takiego jednego kolegi. Case International. 86 koni, z tego co mi wiadomo. No i taka presa, chyba ten. Chyba tam Metalfach, z tego co wiem. A zaraz, powinny chyba ten, o, jest, są naklejki, no, Metalfach, Sokółka. No i dobra, nie przedłużając, wsiadamy do niego, ale on jest bardzo cichy, wam powiem. O, no fajny taki. No i tak, najpierw będziemy presować tą większą łąkę. No, na moje gospodarstwo to taki to za duży. To nie ma co z takim. A fajnie chodzi. Wejdziemy sobie odtąd, specjalnie nie od gospodarstwa, żeby właśnie tych nie porozwalać. Pokosów, żeby nie porozwalać. Dobra. Tak. Tak chyba będzie. O, ładnie. Ładnie idzie. Jedziemy powoli. Ojej, oj, coś mi jechać nie chce. Czekaj ta. O, pojechał. Teraz. Jedynki coś nie szło wrzucić po prostu. Już pipczy. O kurde. Idziemy zobaczyć, czy zbita. No kurde, zbita fest. Ręki nie włożysz, patrz. No nie włożysz, no nie ma szans. Ładnie wszystko chodzi. Także co, jedziemy dalej. Siadamy i jedziemy. No, także jedziemy. Zbieramy tutaj sobie tym Internationalem. Bo to jest International ogólnie Case, jak gdybyście jeszcze nie wiedzieli.
Chociaż i tak mówiłem na początku odcinka, że to jest International. Dobra. Jedziemy dalej. No, ogólnie bardzo fajnie idzie, jak widzicie. Ja na chwilę zaraz zrobię cięcie, żeby trochę sam pobelować. No, a potem wam tam jeszcze może coś popokazuję, jak beluję, nie? Dobra. Wiecie, tak, żeby to, co jest niezgrabione, takie większe też, żeby pozabierało. Dobra, cyk. To mamy już dwie bele. Dwie bele aż. Już dwie bele. Z dwóch, no, z dwóch pokosów prawie. No i trzy bele mamy. Kurde, my. Czekajcie. Z jednego, dookoła będziemy mieć cztery bele. No, może nie całe cztery. Kurde, dookoła będziemy mieć aż cztery bele, nie? Dobra, tu mogę sobie wjechać. Bo to jest moje wszystko, cyk. Wiecie, tam to sąsiada, to nie chcę mu wjechać tam, bo potem będzie ryczał. Chociaż tam to i tak pod kartofle idzie. No, trzy. Znaczy cztery już. Czwarta idzie. Ogólnie fajnie się robi tym Internationalem. Bardzo fajnie. No i co? Jedziemy dalej. Już! Kurde. No, jak widzicie, będzie co zbierać. Dobra, widzowie, ja na chwilę tam robię cięcie. Oj, może, no wiecie, spresuję tam może z dwie belki i do was wracam. Dobra, widzowie, spresowałem dwie belki, no i jedziemy dalej.
No, jak widać, fajnie nam nawet idzie. Także ile mamy już? 6, 7? Około tego, nie? Około 6, 7 mamy belek. Łoże. Wiecie, kurde, tu też nie ma miejsca do zawracania takim dużym internacjonalem, nie? Oj, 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 oj. Dobra. Tutaj to wywalimy. No, także jak widzicie, siano bardzo piękne, spresowane. Pięknie. O, tutaj jest jedna belka tylko w sumie zrobiona. Na tym małym kawałeczku. No ale normalnie to jest ile? 8 już chyba. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, no 8. Dobra, tutaj o, trochę omijaków trzeba zgarnąć. A, weź tą presą zawróć potem. No, tutaj też. O, ho, ho. Dobra. Wiecie, no nie robię tam co dwa, tylko normalnie co jedno. Jadę i tyle, nie? Wiecie, bo co dwa to też tak jest trochę. Już mamy ile? 9 bel, tak? Wow! Dobra, widzowie, tego nie było. Kurde, powiem wam, wkurza mnie tak. Tak bardzo mnie to wkurza, że tu się zawracać po prostu nie da.
No tu się normalnie nie da zawracać, no. Poza tym i tak jak jedziesz, kurde, normalnie prosto, to presa ci ucieka. Nawet przyczepa, kurde, ci nie ucieka, jak jedziesz ten na prosto. Z dwoma osiami. No a co dopiero, kurde, taka presa. Cały czas ci ucieka gdzieś. W ogóle nie da się zawrócić. No i jedziemy dalej. Dobra. Ja robię cięcie i jadę na tamtą łąkę. Dobra, dojeżdżamy już. No wiecie, tym Internationalem to szybko. Nie to co 40, kurde. Wiecie, tutaj jak co nie masz dostępu? Mam, no. No, wiecie, 40 to 3 razy dłużej by to było. Zajechanie tu. A tym Internationalem to tam ile? 2 minuty jesteś. 40 to byś jechał z 10 minut. No kurde, wysypie to się w końcu. Znaczy wywali. Dobra, trochę tam pobeluję. No i widzimy się zaraz, nie? No i co, widzowie, zrobiłem tam parę belek. No w sumie to ponad pół łąki spresowałem. No ale co, no jedziemy dalej, oczywiście. No, jedziemy cyk dalej. Jedziemy, nie śpimy, kurde. Ale powiem wam, kurzy się. Kurczę, tu jest belka i nie wiem, jakby to zrobić, bo tutaj ogólnie muszę wjechać. A dobra, tam przesuniemy. Ło! Przesuniemy tam tą belkę. No i jadymy dalej. Ogólnie no, powiem wam, No naprawdę trochę daleko jest ta łąka. Bo ona już jest, no, prawie tam pod drugą wsią. Jak możecie widzieć, no całkiem tutaj pod lasem. No tam wiecie, nie będę dalej, bo jak dalej tam ten las już ogólnie nie należy do naszej wsi. Ale też no tam jeszcze kawałek asfaltówką, jakby się pojechało, no to już jest no inna wieś. Nie? Na przykład jest tak. <clears throat> Jest tak, tutaj jest właśnie te pole, jest tam pole i tu obok. I już tam obok tego pola jest jeszcze łąka i za tą łąką już jest no inna wieś, druga. No a z tego odcinka to by było na tyle. W następnym będzie zbieranie siana pewnie. No i do następnego odcinka z tej serii. Nara.